Ja siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. I dzisiaj sobie znowu pogramy w Rogue Company. Tak, pogramy sobie w Rogue Company. Dlatego dzisiaj już od razu zaczynam tą grę, bo ostatnio mi do końca nie przechwytywało. Dlatego się nie dziwcie, że nazwałem tamten film 7 do 2, bo tak naprawdę tak było. Tylko po prostu mi więcej już nie przechwytywało. Dlatego się nie złoście. Już mamy, wow, szybko meczyk o tej porze. Dobra. Czekam, aż nam się naładuje. I mam nadzieję, że pod tym filmem dobijemy 20 lajków. Prosiłbym was o to. Dobrze? Dziękuję. Przybijcie piątkę. Super. A teraz sobie zaczekam, aż nam się naładuje. Oczywiście polecam tą grę. Zainstalujcie sobie na Epic Gamesie.
We're defending. Prevent the enemy from planting the bomb.
Dobra, zaczyna nam się. Ja chyba będę ogólnie Chuckiem. Dobra, niech ona wybierze Phantom, czy kto to tam jest. A ja wybiorę Chucka. Tak, dobra. Taki skład by był dobry. Ja tak przynajmniej uważam. Chyba że ta Phantom nie jest dobra, no to już mamy... Ale nie no. Zapowiada się niezła rozgrywka. Tylko że oni mają Sainta. Będzie nieźle, tak krótko mówiąc. Będziemy walczyli i musimy to wygrać. No a jak? Ktoś się poddaje z was w trakcie gry? Bo ja chyba nie. To czekam, aż sobie tutaj przejdziemy. I no zaczynamy grę. Ciekawy w ogóle jestem, kto na początek będzie miał u nas bombę. I na jakiej połówce jesteśmy. Aha, czyli przeciwnicy mają bombę. Fajnie.
Ale ogólnie nie wiem, na której połówce jesteśmy. Nieźle malujesz. Chyba no.
Defending here.
Aha, na tej połówce, to ja nie wiem gdzie.
Prevent the enemy from planting the bomb.
Bo ja na tej połówce ogólnie mówiąc tak krótko się nie znam. Dobra. Ja chyba polecę sobie z nimi, bo mam większe szanse na przetrwanie. Chociaż no. Polecimy sobie razem z nimi.
Easy. Bomb spotted.
Oh my god, to oni tam się ukryli. Oh my god.
I'm bleeding out here.
Let's go. Get up.
Oh my god. Oh my god.
All alone. Hey, help me out.
All friendlies eliminated.
Kurka, nie udało mi się, a szkoda.
Regroup.
Tylko no... Ogólnie to chyba oni się tak trzymają razem. A my zawsze osobno. Ogólnie nie jestem w ich składzie, dlatego nie jestem w stanie ocenić, jak oni grają. Chociaż no, nieźle się zapowiada, tak krótko mówiąc. Ja bym, szczerze mówiąc, wolałbym na drugą połówkę.
Go here.
Dobra, nie wiem, gdzie lecieć. Ale no, tam gdzie jest więcej osób, to tylko powiem. A tutaj jest więcej ich. Czekaj, ja się może będę tutaj jakoś tak kampił. Chociaż nie wiem, czy to jest... Tam, idzie, idzie. Kurka. Tam może być jakiś... Oh my god. Tam ktoś jest. Dobra, ja lecę z nią.
Enemies have armed the bomb. Disarm it.
Jeszcze bomba, no na serio. Dobra, ogólnie dają nam jak na razie po dupie.
Found the bomb.
Dobra.
Dobra. I lecimy. Co to jest?
Bomb disarmed. Crisis averted.
No ale przynajmniej teraz zrozumieli, że trzeba się trzymać razem, co nie, chłopy? I mamy. Dlatego sobie teraz tutaj, o, jak cieplutko tutaj teraz w samolociku. Bo tam to była wojna i zimno, co nie? Trzeba się trochę rozgrzać przed kolejnym meczykiem, dlatego sobie troszkę tutaj potańczymy. <laughs> Nieźle to wyglądało. Tylko gdzie lecieć? No, ja sobie chyba tutaj wyląduję. A z tamtym no to zobaczymy. Oh my god. What the...
We found the bomb. No enemies remaining. Well done.
A, dobra. Nieźle nam poszło. Pokręcimy się tutaj w kółeczko.